Witamy w następnym odcinku, tym razem troszkę innym niż zwykle. Dziś Tomuś, czyli Demoll szesnaście, będzie próbował przeciąć trzy rzeczy. Zaczynajmy od pierwszej.
Okej.
Titanica, no i co się stało? Następna.
Okej.
Mocno. Nie da się. I trzecia rzecz. Też się nie dało. No cóż.
Okej.
<laughs> No niestety doszło do wypadku. Doszło do wypadku, Tomuś rozwalił łóżko. <laughs> Ale zapraszamy jutro. Dzisiaj nam odcinek pierwszy średnio wyszedł na jeża, bo niestety żadna rzecz nie została przecięta. Jutro będziemy kroić chleb <laughs> i bułki.